Wiesz, że są ludzie, którzy zostali milionerami po 40, mimo że wcześniej byli doszczętnie spłukani.
Well, then welcome to talk about Chairman of Talking
To brzmi niewiarygodnie, prawda? Ale jeszcze bardziej niesamowite jest to, że bieda to nie brak pieniędzy. To pewien schemat myślowy, cykl, niewidzialny program, który powtarzasz każdego dnia i nawet nie zdajesz sobie sprawy, że jesteś w nim uwięziony.
Our company's been around for a long time. We've worked all over the world.
Dziś wspólnie go złamiemy. A jeśli myślisz, że jest już za późno, że przegapiłeś swoje szanse albo że twój wiek jest przeszkodą, pokażę ci, że jedyne, co musisz zmienić, to sposób, w jaki postrzegasz siebie od wewnątrz.
Sandy Gallagher, my business partner,
Czy naprawdę wierzysz, że urodziłeś się, by miesiąc po miesiącu walczyć tylko po to, by opłacać rachunki i przeżyć?
and I got together with an executive group.
Ja tak myślałem. Przez wiele lat mojego życia taka była moja rzeczywistość.
And we decided that it was
Wstawałem, szedłem do pracy, robiłem wszystko, czego ode mnie oczekiwano, a mimo to pieniędzy nigdy nie było wystarczająco. To było jak noszenie dziurawego wiadra.
that we make a career
Ile bym nie próbował napełnić, zawsze przeciekało. I wiesz, co było w tym najokrutniejsze?
We want
Myślałem, że problem leży we mnie, że może jestem głupi, że może jestem skazany na takie życie na zawsze. Nie wiedziałem wtedy, a być może i ty nie wiesz, że bieda to program umysłowy. On instaluje się w naszym umyśle, gdy jesteśmy jeszcze dziećmi. Zanim jeszcze zrozumiemy, czym są pieniądze, już jesteśmy poddawani pewnym warunkom.
We believe Black lives
Zdania takie jak pieniądze nie rosną na drzewach, to nie dla nas, pracuj cicho i dziękuj, powoli wnikają w nas i stają się niewidzialnym systemem operacyjnym naszego życia. I jak każdy system, on działa automatycznie, bez kwestionowania. Po prostu żyjesz na autopilocie niedostatku. Kiedy miałem 26 lat, byłem kompletnie bankrutem. Zarabiałem mało, miałem długi, których nawet nie potrafiłem zliczyć, a co gorsza, czułem się bezużyteczny.
Our focused people understand
Moje poczucie własnej wartości spadło poniżej zera. Ale spójrz na to z tej strony. Nie byłem leniwy, pracowałem, próbowałem, starałem się. Tyle tylko, że pieniądze się mnie nie trzymały. Zawsze pojawiał się jakiś nieprzewidziany wydatek, zawsze coś nagłego. I na koniec miesiąca bilans był zawsze ten sam. Frustracja. Dopiero kiedy natknąłem się na ideę paradygmatów mentalnych, wszystko zaczęło nabierać sensu.
that they are truly God's most creation.
Paradygmaty to niewidzialne wzorce, które kontrolują nasze myśli, emocje i decyzje. Są jak głębokie korzenie, które uniemożliwiają wzrost każdemu nowemu ziarnu. A co najgorsze? To nie ty je wybierasz. One zostały zainstalowane przez powtarzanie, przez przebywanie w określonym środowisku. Kiedy byłeś dzieckiem, słyszałeś i widziałeś tyle razy, że pieniądze są trudne do zdobycia, że nie są dla ciebie, że podświadomie zaakceptowałeś to jako prawdę.
Capable of great work.
Być może żyjesz dokładnie w ten sposób.
That
Próbujesz oszczędzać i nigdy ci się nie udaje. Zaczynasz jakiś projekt, jesteś podekscytowany.
a wkrótce go porzucasz. Albo odczuwasz niewytłumaczalny strach przed inwestowaniem, przed ryzykowaniem, przed zmianą. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się dlaczego? To nie jest brak dyscypliny, to programowanie. Poznałem pewnego mężczyznę na jednym z moich seminariów w Atlancie.
Clearly understanding ourselves.
Miał 52 lata.
Let's listen to what we're saying.
Siwe włosy, zapadnięte oczy, zmęczony wyraz twarzy. Kiedy opowiedział mi swoją historię, powiedział, że przez całe życie powtarzał to samo zdanie. To nie dla mnie. I wiesz, o co go zapytałem? Czy dałeś sobie pozwolenie na bycie bogatym? Zamilkł i zaczął płakać. Bo prawda jest taka, że większość ludzi nawet nie pozwala sobie marzyć o bogactwie. Żyją tak, jakby pieniądze były przywilejem zamkniętego klubu, zarezerwowanym dla nielicznych szczęśliwców lub geniuszy.
Watch what we're doing. And let's clearly understand that our belief system
Ale pozwól, że powiem ci coś, co wszystko zmienia. Twoja zewnętrzna rzeczywistość jest dokładnym odzwierciedleniem twojego wewnętrznego programowania. Jeśli wierzysz, że zasługujesz na niewiele, zaakceptujesz niewiele. Jeśli wierzysz, że pieniądze są czymś brudnym lub niebezpiecznym, będziesz je od siebie odsuwał, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Zastanów się, ile razy zdarzyło ci się otrzymać nieoczekiwaną premię, prowizję, zwrot pieniędzy, a kilka dni później pieniądze po prostu zniknęły?
probably we originated ourselves. It's something
Wydałeś je na bzdury albo pojawił się jakiś nieprzewidziany wydatek. To nie jest przypadek. To twój paradygmat przywraca cię do twojego akceptowalnego poziomu. Możesz nawet trochę się podnieść, ale elastyczna lina twojego wizerunku siebie ściąga cię z powrotem.
passed along genetically.
Pamiętam dokładnie miesiąc, w którym zawarłem mój pierwszy duży kontrakt. W ciągu jednego tygodnia zarobiłem więcej niż przez 6 miesięcy pracy. Powinienem być szczęśliwy, prawda? Ale co się stało? Zacząłem wydawać pieniądze bez opamiętania. Dokonywałem złych inwestycji, podejmowałem ryzyko bez planowania, bo w głębi duszy nadal byłem bankrutem Bobem, tym, który nie postrzegał siebie jako kogoś, kto odniósł sukces i wszechświat po prostu to odzwierciedlił.
It's incumbent upon every one of us to stop and look at what we're doing.
Wtedy właśnie zrozumiałem, że jeśli nie zmienię swojego wizerunku siebie, cały sukces będzie tylko tymczasowy, bo nieświadomie wrócę do punktu wyjścia. To tak, jakby istniał wewnętrzny termostat zaprogramowany na niedostatek.
Pay attention to what we're saying.
I oto potężna praktyka, którą polecam Ci z głębi serca.
We know what
Weź notes i zapisz wszystkie automatyczne zdania, które powtarzasz na temat pieniędzy, rzeczy, które słyszałeś od rodziców, z dzieciństwa, z telewizji.
I truly believe that our spiritual DNA is perfect.
Pieniądze nie dają szczęścia. Lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. Biedny się rodzi i biedny umiera. Przeczytaj to na głos, poczuj ten impact. Będziesz zaskoczony ilością mentalnego śmiecia, który nosisz w sobie.
We do or say something that doesn't resonate with that projection within.
A następnie przepisz każde z tych zdań na jego przeciwną, pozytywną i potężną wersję.
Czytaj je codziennie po przebudzeniu i przed snem. I nie, to nie jest magia, ale twój mózg jest plastyczny, on kształtuje się przez powtarzanie. Kiedy powtórzysz nowy wzorzec wystarczającą ilość razy, stanie się on twoim dominującym wzorcem. A kiedy to się stanie, twoje decyzje się zmienią.
On the right track. You've got a responsibility.
Zaczniesz dostrzegać szanse, które wcześniej ignorowałeś, podejmiesz wyzwania, które wcześniej cię paraliżowały. Będziesz mówił inaczej, zachowywał się inaczej, przyciągał innych ludzi. To jest ten moment, w którym gra się zmienia. Nie jesteś skazany na niedostatek, jesteś na niego zaprogramowany, ale wszystko, co zostało zaprogramowane, można przeprogramować. A ten proces zaczyna się od świadomego wyboru, od zaprzestania akceptowania życia, które ci dano i rozpoczęcia tworzenia życia, którego pragniesz.
Church Procter we truly
Teraz powiedz mi szczerze, ile lat chcesz jeszcze spędzić na próbowaniu, walce, czekaniu, aż zmiana spadnie z nieba? Nie czekaj dłużej, bo klucz zawsze był w tobie. Czy kiedykolwiek czułeś się niekomfortowo na samą myśl o tym, że jesteś bogaty? Nie mówię o odległym marzeniu, ale o faktycznym wyobrażeniu sobie siebie w przestronnym domu, z wolnością czasu, z ludźmi, którzy cię podziwiają, z szacunkiem, żyjąc godnie.
Black Lives Matter. You
Jeśli na samą myśl o tym czujesz ucisk w piersi, cichy powód mówiący „to nie dla mnie”, to znaczy, że coś znacznie głębszego cię powstrzymuje. I to nie jest pensja, to nie jest gospodarka, to jest obraz, jaki masz o samym sobie. Nauczyłem się na własnej skórze, że to, co powstrzymuje większość ludzi, to nie brak umiejętności, to tożsamość, którą zbudowali nieświadomie.
Our company's been around for a long time.
Działasz zgodnie z tym, kim wierzysz, że jesteś. A prawda jest taka, że jeśli w głębi duszy wierzysz, że nie jesteś godzien sukcesu, wolności, obfitości, zniszczysz każdą szansę, która się pojawi.
Tens
Tak było w moim przypadku. Pamiętam doskonale, kiedy zawarłem moją pierwszą dużą transakcję. Byłem w euforii. Po raz pierwszy zobaczyłem kwotę na moim koncie, która sprawiła, że pomyślałem, teraz tak, zmieniłem grę.
of thousands of
W ciągu jednego tygodnia zarobiłem to, na co wcześniej potrzebowałem 6 miesięcy.
Andy Gallagher and my business partner
Ale wiesz, co się stało w następnym miesiącu? Prawie wszystko straciłem. Zacząłem wydawać pieniądze bez myślenia, podejmowałem głupie ryzyko, dokonywałem pochopnych wyborów. Dlaczego? Bo w głębi duszy nadal byłem tym samym bankrutem Bobem.
and I got together
Nie postrzegałem siebie jako człowieka sukcesu. Nosiłem w sobie obraz nieudacznika, który przypadkiem miał szczęście. I wszechświat odpowiedział dokładnie zgodnie z obrazem, który nosiłem. Bo świat zewnętrzny jest tylko odzwierciedleniem tego, w co wierzysz wewnętrznie.
on the current affairs.
To tak, jakbyśmy mieli wewnętrzny termometr zwany wizerunkiem siebie. Jeśli twój wizerunek siebie jest zaprogramowany na 20 stopni, nie ma znaczenia, czy otoczenie się nagrzewa.
Nieświadomie będziesz ochładzał wszystko wokół, aby wrócić do swojego komfortowego poziomu. I to dotyczy pieniędzy, relacji, zdrowia, wszystkiego.
We believe black lives
Możesz nawet więcej zarabiać, otrzymać awans, zawrzeć umowę. Ale jeśli nie postrzegasz siebie jako kogoś, kto na to zasługuje, stracisz wszystko. Znajdziesz sposób, aby się sabotować. A kiedy to się stanie, nie zdajesz sobie sprawy, że to byłeś ty. Winiasz rynek, winisz szczęście, winisz innych. Ale wszystko zaczęło się od idei, którą zaakceptowałeś dawno temu, że nie jesteś wystarczający. I ta idea była wzmacniana przez całe twoje życie.
Our is focused
Za każdym razem, gdy poniosłeś porażkę. Za każdym razem, gdy mówiono ci, że twoje marzenie jest zbyt duże. Za każdym razem, gdy ktoś się z ciebie śmiał. Za każdym razem, gdy porównywałeś swoje życie z życiem kogoś lepszego. To tworzy obraz mentalny, tożsamość. I nikt nie jest w stanie żyć powyżej własnej tożsamości przez długi czas. Wiesz, co jest w tym najsmutniejsze?
that they are truly God's highest creation, that we're
To nie jest teoria, to statystyka. Badanie opublikowane przez Stanford pokazuje, że osoby, które postrzegają siebie jako zasługujące na obfitość, mają o 67% większe szanse na oszczędzanie, inwestowanie i tworzenie nowych ścieżek finansowych, niezależnie od posiadanego dochodu. Rozwijają się, ponieważ postrzegają siebie jako prosperujące. Z drugiej strony, osoby, które dobrze zarabiają, ale nadal mają mentalność niedostatku, żyją tak, jakby były biedne, zawsze na granicy, zawsze bojąc się stracić. A kiedy tracą, mówią: wiedziałem, że to nie będzie trwało. Bo w głębi duszy nigdy nie uwierzyli, że to naprawdę ich. Pomyśl, ile razy miałeś szansę wejść o jeden stopień wyżej i wycofałeś się. Ile razy byłeś chwalony i nie ufałeś. Ile razy myślałeś, odkryją, że nie jestem taki wspaniały. To jest oszust w tobie, karmiony latami słabego wizerunku siebie.
understanding our, let's listen to what we're saying. Let's
Ale to nie musi tak trwać. Dobra wiadomość jest taka, że wizerunek siebie nie jest czymś stałym. On jest budowany i może być przebudowany. Prawdziwa transformacja nie zaczyna się od pieniędzy, dyplomu czy kontaktów. Zaczyna się od szczerego pytania przed lustrem. Kim wierzę, że jestem? A co ważniejsze, kim chcę się stać? Dokładnie to zrobiłem. Po tej finansowej katastrofie, kiedy zdałem sobie sprawę, że sabotowałem własne zwycięstwo, usiadłem sam z kartką papieru w ręku i napisałem dużymi literami, kim jestem, żeby na to wszystko zasłużyć.
watch what we're doing. Clearly understand that our belief system
Odpowiedź przyszła jak cios w żołądek. Jestem tym człowiekiem, który zbankrutował, który poniósł porażkę, który próbował i nie dał rady. Wtedy zrozumiałem, dlaczego wszystko idzie źle. Musiałem zmienić moją tożsamość, a nie tylko moją strategię. I zacząłem to przebudowywać każdego dnia.
Probably isn't something we originate ourselves.
Pisałem, kim chcę być, opisywałem, gdzie mieszkam, jak mówię, co noszę, z kim się zadaję, jaki wpływ wywieram. Zamykałem oczy i widziałem siebie w tym obrazie. Na początku wydawało się to kłamstwem, ale kontynuowałem, bo wiedziałem, że mózg nie odróżnia rzeczywistości od wyobraźni. Po prostu dostosowuje się do tego, co jest powtarzane. Powoli coś się zmieniło. Zacząłem podejmować odważniejsze decyzje, komunikować się pewniej, otaczać się lepszymi ludźmi.
Has to radically
A co najbardziej zaskakujące, szanse zaczęły się pojawiać. Ale teraz byłem przygotowany, bo byłem już człowiekiem, który na nie zasługiwał. I pytam cię teraz, kiedy patrzysz w lustro, co widzisz? Widzisz kogoś, kto zasługuje na więcej? Kogoś, kto jest godzien bogactwa, sukcesu, wolności? Czy nadal widzisz tę zmęczoną wersję, która tylko próbuje przetrwać? Jeśli pojawia się ten drugi obraz, zapraszam cię do jego zmiany.
incumbent upon every one of us to stop and look at what we're doing.
Nie jutro, teraz, bo dopóki twój wizerunek siebie się nie zmieni, nic na zewnątrz się nie zmieni. Możesz przeczytać wszystkie książki, zrobić wszystkie kursy, podążać za wszystkimi guru. Ale jeśli w głębi duszy nadal postrzegasz siebie jako kogoś ograniczonego, będziesz żył w ograniczeniach.
Pay attention to what we're saying. We know what the truth is.
Zmiana, której szukasz, zaczyna się od decyzji, by nie akceptować już życia w małości. Nie urodziłeś się, by przetrwać, urodziłeś się, by się rozwijać. A wszystko zaczyna się od obrazu, który akceptujesz, że nosisz o samym sobie.
I truly believe that our spiritual DNA
Czy wierzysz, że im więcej pracujesz, tym więcej zarobisz? To jedna z największych pułapek, jakie widziałem w życiu ludzi. I jest też jedną z najniebezpieczniejszych, bo zakłada maskę logiki. Wydaje się mieć sens, ale go nie ma.
We hear us say something that doesn't resonate with that perfection within.
Widziałem już ludzi pracujących po 10, 12, 14 godzin dziennie, 6 dni w tygodniu, a mimo to nie potrafili wyjść z kłopotów.
We know we're
Ludzi uczciwych, pracowitych, którzy robią wszystko dobrze i nadal żyją na granicy.
And I think we've got to correct
I wiesz dlaczego? Bo wysiłek bez kierunku nie prowadzi do wolności, prowadzi do wyczerpania. W życiu nadchodzi moment, w którym musisz się zatrzymać i zadać sobie pytanie, co ja z tego wszystkiego buduję? Bo sprzedawanie swojego czasu, godzina po godzinie, dzień po dniu, nie jest planem na bogactwo, jest planem na przetrwanie. A im częściej powtarzasz ten cykl, tym bardziej przekonujesz się, że nie masz innego wyboru, że tak po prostu jest, że życie jest ciężkie, że pieniądze są ograniczone.
the Proctor Gallagher Institute.
Ale pozwól, że ci coś powiem. Ślepy wysiłek nie jest szlachetny, jest nieefektywny. Pamiętam mężczyznę, którego poznałem na jednym z moich seminariów. Miał 47 lat, był ojcem trójki dzieci, w ciągu dnia prowadził autobus szkolny, a w nocy pracował jako ochroniarz.
Black Lives Matter.
Sypiał po kawałku, jadł to, co się dało, żył zmęczony. Był obrazem walki i obrazem niewidzialnego więzienia, które więzi tak wielu ludzi. Wiesz, co mi powiedział? Bob, robię wszystko, co mogę, ale wydaje się, że to nigdy nie wystarcza. I zapytałem go, czy wykorzystujesz ten krótki czas, który masz, żeby uciec od swojej rzeczywistości, czy żeby zbudować z niej wyjście? Zamilkł, bo prawda jest taka, że większość ludzi nie walczy z brakiem pieniędzy. Oni walczą z nawykiem zamiany wysiłku na nadzieję. Oni wykorzystują ten krótki, wolny czas, który mają, żeby odpocząć od bólu, zamiast zasadzić ziarna wolności. I to właśnie on zrozumiał.
And we decided that
Niedługo potem ten mężczyzna zaczął studiować marketing cyfrowy z pomocą starego telefonu komórkowego i bezpłatnego Wi-Fi z biblioteki.
grid
6 miesięcy później wydał swój pierwszy produkt, prosty e-book o zarządzaniu bezpieczeństwem. 2 lata później zrezygnował z obu prac, bo zrozumiał, że bogactwo nie leży w pocie, leży w strategii. I spójrz na to z tej strony, nie mówię, że masz przestać pracować, mówię, że musisz przestać polegać wyłącznie na swoim wysiłku fizycznym, bo on ma swoje granice. Twoje ciało się męczy, czas leci i pewnego dnia, nawet z całą siłą woli świata, po prostu nie będziesz już w stanie.
Black Lives Matter.
I co pozostanie? Pensja, która przestała być wypłacana, kiedy ty przestałeś. Dlatego musisz nauczyć się tworzyć dźwignię. Tę słynną dźwignię, to, co pozwala ci zarabiać, nawet kiedy nie jesteś obecny, to, co zamienia jednorazowy wysiłek w ciągły dochód. Ale ludzie się tego boją, bo nauczenie się czegoś nowego wymaga odwagi, wymaga przełamania starych schematów.
Our company is focused
I wielu woli znany ból od możliwości nieznanego. Wiesz, co jest w tym najbardziej ciekawe? Ta sama osoba, która boi się stracić pieniądze, inwestując w jakiś projekt, po cichu wydaje setki złotych miesięcznie na rozrywki, na rzeczy, które nie przynoszą żadnego zwrotu. Znasz kogoś takiego? Kto mówi, że nie ma pieniędzy na inwestycje, ale ma pieniądze na kupowanie rzeczy, których nie potrzebuje?
that they are God
To nie jest tylko kwestia pieniędzy, to jest kwestia mentalności i ona musi zostać przeprogramowana. Badanie opublikowane przez Gallup Institute wykazało, że 85% ludzi na świecie czuje się niezadowolonych z tego, co robią.
Wiesz, co to oznacza? Że większość zamienia czas na pensję, która ledwo pokrywa ich potrzeby, a mimo to czują się puste w środku. Żyją dla weekendu, dla wakacji, dla przyszłości, która nigdy nie nadchodzi.
Great things, great work, and that we should
I wiele z tych osób jest dokładnie takich jak ty, inteligentnych, uzdolnionych, z ogromnym potencjałem, ale uwięzionych na autopilocie wysiłku bez kierunku. Musisz dokonać wyboru. I mówię to z pilnością, bo czas nie stoi w miejscu, a świat się zmienia. Technologia się rozwija, sposoby na zarabianie pieniędzy się mnożą, a jednocześnie stare sposoby stają się przestarzałe. Ludzie w wieku 20-30 lat potrafią dziś zautomatyzować sklep, tworzyć treści, sprzedawać cyfrowo i dzięki temu są w stanie w ciągu kilku miesięcy osiągnąć to, czego inni nie zdołali w ciągu dziesięcioleci.
understanding ourselves. Let's listen to what we're saying. Let's
Czy to cię przeraża? Czy cię budzi? Bo ja już przez to przechodziłem. Wychodziłem na prostą finansowo po latach walki i zacząłem obserwować jedną rzecz. Byli ludzie, którzy zarabiali pieniądze, śpiąc. Ludzie, którzy dosłownie tworzyli systemy, kursy, produkty i pozwalali, by te aktywa pracowały za nich.
clearly understand that our
Wtedy moja gra się zmieniła. Zrozumiałem, że kluczem nie jest sprzedawanie mojego czasu. Kluczem jest zbudowanie czegoś, co nadal generuje wartość, nawet kiedy nie jestem obecny. I oto bezpośrednie pytanie. Ile godzin w tygodniu poświęcasz na budowanie czegoś swojego? Nie na pracę dla innych, nie na opłacanie rachunków, ale na budowanie wyjścia. A ile godzin spędzasz na oglądaniu losowych filmów, przewijaniu mediów społecznościowych, próbach zapomnienia o rzeczywistości?
probably isn't something we originated ourselves. It's something we
Myślisz, że to jest odpoczynek? Ale często to tylko ucieczka. Jeśli uda ci się wykorzystać niewielką część tego czasu na naukę, tworzenie, testowanie, popełnianie błędów, poprawianie, ponowne próbowanie, w krótkim czasie twoja rzeczywistość zacznie się zmieniać. Nie musi to być coś wielkiego. Zacznij od małego. Nagrywaj filmy, pisz teksty, ucz czegoś, co umiesz, stwórz coś, bo tworzenie wyzwala, tworzenie jest początkiem wolności finansowej.
inherited. That
Błąd nie polega na pracy. Błąd polega na myśleniu, że to samo w sobie uczyni cię bogatym. Utrzyma cię na starość, zaopiekuje się twoją rodziną, jeśli zachorujesz, zagwarantuje ci wolność za 10 lat. Nie, to iluzja, to niebezpieczne kłamstwo, które było powtarzane tyle razy, że stało się regułą, ale czas złamać tę regułę. Potrzebujesz dźwigni, potrzebujesz strategii i przede wszystkim potrzebujesz odwagi, by wyjść z rutyny, która trzyma cię w tym samym miejscu, bo jeśli nie stworzysz systemów, które będą działać za ciebie, na zawsze będziesz systemem kogoś.
incumbent upon every one of us to stop and look at what we're doing.
Być może myślisz, ale ja już skończyłem 40 lat, czy jest jeszcze czas?
Pay attention to what we're saying.
I powiem ci, tak, jest.
We know what the truth is.
Twój wiek nie jest barierą, jest zaletą.
Przynosi doświadczenie, przeżycia, jasność. Wiesz, co działa, a co nie działa i co ważniejsze, wiesz dokładnie, czego już nie chcesz.
I truly believe that our spiritual
Problemem nie jest wiek, jest strach przed ponownym wyglądaniem na początkującego, strach przed porażką, strach przed tym, co pomyślą inni. A kiedy karmisz ten strach, czas upływa, cichy, bezlitosny, aż pewnego dnia zdasz sobie sprawę, że spędziłeś całe życie czekając na właściwy moment, który nigdy nie nadszedł. Kiedyś zostałem odrzucony przez grupę przedsiębiorców. Przedstawiłem projekt, starałem się i usłyszałem: nie pasujesz do naszego profilu. Wróciłem do domu, czując się jak porażka, ale następnego dnia wszystko przepisałem, wysłałem ponownie i ten sam człowiek, który mnie odrzucił, przeprosił mnie, powiedział: teraz tak. Wiesz dlaczego? Bo nie pozwoliłem, by strach mnie uciszył. Ile pomysłów pogrzebałeś ze strachu przed śmiesznością? Ile razy przestałeś próbować, bo pomyślałeś, że jest za późno? Poznałem kobietę o imieniu Sara, 42 lata, nauczycielka języka angielskiego. Żyjąc na granicy, postanowiła nagrywać proste filmy na telefonie komórkowym. 9 miesięcy później jeden z nich stał się wiralem.
Here at Proctor Gallagher, we truly believe
Jej życie się zmieniło, bo zaczęła od tego, co miała, nie czekając na nic więcej. Nie potrzebujesz pozwolenia, nie musisz być specjalistą od technologii, po prostu musisz się zdecydować, stworzyć coś swojego, lekcję, e-book, pomysł i przestać polegać na swoim wysiłku fizycznym, by przetrwać. Według badania Charles Schwab, 2 na 3 milionerów pierwszego pokolenia zbudowało swój majątek po 40.
Black Lives Matter. Want you to understand.
To nie był przypadek, to była decyzja. Teraz odpowiedz mi, czy będziesz nadal mówił, że jest za późno? Czy wykorzystasz wszystko, co przeżyłeś, jako paliwo do ponownego rozpoczęcia? Silniejszy i bardziej świadomy? Wybór należy do ciebie, a najlepszy moment jest teraz. Prawdziwa zmiana zaczyna się od wewnątrz na zewnątrz. Nie ma znaczenia twój wiek, twoja historia, ani ile razy poniosłeś porażkę.
Sandy Gallagher
To, co determinuje twoją przyszłość, to obraz, który budujesz o samym sobie od teraz. Kiedy decydujesz się przestać przeżywać i zaczynasz budować z intencją, ze świadomością, z wizją, wszystko zaczyna się układać. I spójrz, to, co właśnie usłyszałeś, to tylko część tego, co jesteś w stanie zrozumieć i zastosować. Następny film, który pojawia się na twoim ekranie, zabierze cię jeszcze głębiej, pokaże ci kolejny stopień na twojej drodze rozwoju i chcę, żebyś wspiął się ze mną. Dziękuję, że tu jesteś. Czekam na ciebie w następnym filmie. Kontynuujmy tę transformację razem.